Służby i straż, tu gdzieś policja też pilnuje, ambulans przyjechał. Po prostu o hydrant tutaj lejem dogaszają podobnoć elektryczny autobus komunikacji miejskiej tu na 29 listopada w Krakowie, niedaleko, tak jak gdyby z tyłu cmentarza Rakowickiego. No i z tego autobusu to prawdopodobnie nic nie będzie, najwyżej na złom, ale jak dojeżdżałem od miasta, no to tak się fajczyło, że ciemno było wręcz od smrodu, prawda? No i teraz dzięki akcji straży tu przejazd do miasta od strony, nie wiem, Węgrzec, Prądnika jest, prawda, pełno straży policji, ambulans jest po prostu.